Kostucha jest dzisiaj z nami nieprzypadkowo, bo kierunek naszej podróży to noc.
Nowa produkcja Netflixa. Zaczynamy.
No i co, serial nominalnie na podstawie książki Jacka Dukaja, wyprodukowany m.in. przez Tomka Bagińskiego, ale to trochę ściema chyba.
Tak, nominalnie to jest idealne słowo oddające ten serial, ponieważ on jest bardziej inspirowany pomysłem na <laughs> uśmiercenie ludzkości z książki Starość Aksolotla.
Mhm.
Ten pomysł polega na tym, że oto słońce zaczyna nagle promieniować mordercze promienie, które nagle wykańczają wszystkich.
Mhm.
No i tutaj następuje rozbrat między serialem a książką.
No tak, no w książce ten wątek podróży samolotowej zajmuje dosłownie jedną stronę na książkę, która ma stron bodajże 180, więc fanów Dukaja trzeba ostrzec, ale nie zmieni to faktu, że jest to serial, który ogląda się bardzo dobrze.
Ogląda się bardzo dobrze, bo jest krótki, ma zaledwie 6 odcinków. Te odcinki trwają zazwyczaj poniżej 40 minut.
Mhm.
Atrakcji jest sporo, bo co chwilę główni bohaterowie dostają jakieś wyzwanie do pokonania, w związku z czym można to sobie machnąć w jeden wieczorek.
Mhm. No tak, no to mi to zajęło dokładnie jeden wieczorek, a siadałem do tego serialu bardzo niechętnie. Po pierwsze, już czułem, że to nie będzie ten Dukaj, którego czytałem. Po drugie, myślałem sobie, jacyś ludzie siedzą w samolocie, lecą przez 6 odcinków, to nie będzie to ciekawe. Okazało się, że jest to super, super wciągające. Nie jest to może serial najwyższych nomen omen lotów, ale jest to naprawdę bardzo sprawnie zrealizowana pulpa to może nie jest to słowo, taka gatunkowa realizacja, która robi dokładnie to, co ma robić, czyli trzyma nas na fotelach przez te bite 6 godzin. Nawet nie 6 godzin, bo odcinki mają po 38-40 minut, więc...
Czyli w zasadzie 240 minut, co daje 4 godziny, żeby być dokładnym.
Mhm.
Warto tutaj powiedzieć troszeczkę o bohaterach, no bo to oni są solą tego serialu.
Mhm.
Mamy tutaj z jednej strony wojskowego pracującego dla NATO i to on przybywa z tą straszną informacją, że za chwilę słońce zacznie wszystkich wykańczać, więc ten, kto żywy, wsiada na pokład samolotu i razem uciekamy w kierunek noc.
Mhm.
Mamy tutaj też tureckiego kryminalistę, matkę transportującą dziecko na operację, polskiego technika granego przez Ksawerego Szlenkiera, czy influencerkę, która nagle jej sława, pieniądze, wpływy <laughs> okazują się nieważne i wreszcie może zjeść ciasteczko po tylu latach unikania węglowodanów.
Tak, i to jest taki też przegląd przez takich aktorów europejskich, których gdzieś tam może zobaczyliśmy kiedyś na drugim planie, na przykład Pauline Etienne, która gra w zasadzie główną bohaterkę Sylwii. Ja ją widziałem w takim filmie Zakonnica, który był remake'iem filmu Jacques'a Rivetta z lat 60. i ona bardzo dobrze się sprawdza w tej roli. To jest taka aktorka bardzo eteryczna, ale z pewną taką surowością i bardzo, bardzo dobrze się widzi na ekranie. Ona też gra ciekawą postać, bo ona jest trochę jak w Melancholii Larsa von Triera. Ona gra dziewczynę w depresji, która w sytuacji kryzysowej nagle staje się osobą, która jest jakby mistrzynią survivalu, chociaż ta depresja potem trochę do niej wraca.
Mi się na przykład Sandrą Bullock też z Grawitacji kojarzyła.
Trochę tak. Bardzo podobny pomysł na przemianę bohaterki, na przepracowanie traumy w powietrzu, że tak powiem.
To jest...
Jeszcze, ja tylko chciałem powiedzieć, jeszcze jest kilku takich aktorów rozpoznawalnych. No, o polskim aktorze już powiedzieliśmy. Jest też bardzo ciekawy belgijski aktor, którego nazwisko nie wiem, jak się wymawia. Jan Bivoet.
Sprawdzicie sobie na Filmwebie.
Widzieliście go chociażby w Borgmanie czy w filmie W objęciach węża i on ma taką bardzo fajną, trochę komediową postać, takiego krętacza, Rick się nazywa jego bohater, który próbuje się wkupić w łaski różnych bohaterów, przy okazji podkładając świnie innym. I dużo jest takich właśnie interpersonalnych zagrywek w tym serialu. W zasadzie na tym on polega. Głównie są to kolejne szalone cliffhangery, czyli jakieś absurdalne przeszkody, którym bohaterowie muszą stawić czoła. No i jakieś takie frakcje, które się tworzą.
On est d'accord que si on doit travailler ensemble,
J'en ai assez de t'entendre.
Je n'ai même pas encore commencé.
Obsługa i pasażerowie samolotu są de facto papierkiem lakmusowym współczesnej Europy i bardzo szybko między bohaterami zaczynają się rodzić konflikty.
Mhm.
Te konflikty mają podłoże narodowościowe, kulturowe. I to z jednej strony bardzo fajnie działa, ponieważ tworzy i dynamikę między postaciami i jest napięcie, a z drugiej strony oczywiście nie można nie mieć skojarzenia z Zagubionymi J.J.
Mhm.
Abramsa, ponieważ co chwilę dostajemy też retrospekcję z przeszłości bohaterów, dowiadujemy się więcej na ich temat i to też buduje suspens z pytaniem, czy ta przeszłość zacznie nagle jakby też ingerować w teraźniejszość.
Mhm. Tak, to faktycznie Lost, Zagubieni to jest taki główny punkt odniesienia i serial niestety powtarza parę błędów Lostów. Główny błąd Lostów polegał na tym, że bohaterowie ze sobą nie rozmawiają, że tam ktoś szedł do lasu, coś tam dziwnego przeżywał, wracał z tego lasu i nikomu o tym nie mówił. I tu jest bardzo dużo takich zagrań. W sensie wydaje mi się, że dużo problemów bohaterowie rozwiązaliby dużo szybciej, gdyby po prostu usiedli razem w tym samolocie i zaczęli się komunikować.
Zaczęli się komunikować.
Ale na szczęście tempo jest na tyle szybkie, muzyka tutaj bardzo dużo pomaga, taka bardzo zimmerowa, bardzo dużo jest tip, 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 tip i bardzo dużo bzium. I to sprawia, że jesteśmy na tyle wciągnięci, że nie myślimy o tym. I jeszcze w odniesieniu do Lostów serial z kolei naprawia inny problem Lostów, bo ty tutaj mówiłeś o tych retrospekcjach, które nam trochę podbudowują fundament tych postaci, ale tego na szczęście jest bardzo mało. Ja się bałem, że to będzie tak jak w Zagubionych, gdzie w późniejszych sezonach też było na tyle mechaniczne, że te retrospekcje absolutnie nic nie wnosiły i dowiadywaliśmy się, czemu Jack ma tatuaż na przykład, nikt nie chciał tego wiedzieć. To tutaj te retrospekcje ograniczają się w zasadzie do pojedynczych scen, które gdzieś tam ustawiają bohaterów na jakiejś trajektorii, ale jakby nie siedzimy w tym za długo i to jest dobre. Podobał mi się natomiast ten element satyryczny, o którym mówisz, czyli ta jakby opowieść o społeczeństwie. To w ogóle jest tak, jakby ktoś wziął, takie kiedyś były kawały o tym, że Polak, Rusek, ktoś tam lecą samolotem, nie?
Lecą samolotem, kogo wyrzucimy jako pierwszego.
To jest właśnie to w wersji serialowej.
Combien de temps ça va durer, tu crois encore? On calcule mal le carburant, on est mort.
Serial trafił na ekrany na całym świecie w bardzo specyficznym momencie, kiedy wszyscy siedzimy zamknięci w domach, a przez nasze myśli, przez nasze głowy przemykają różne apokaliptyczne myśli, więc mogłoby się wydawać, że Kierunek Noc raczej wpędzi nas w depresję, no bo oto oglądamy ludzi, którzy stają w obliczu apokalipsy i właściwie wydaje się, że tej apokalipsy nie da się uniknąć, ale jednocześnie jest w tym serialu dużo nadziei, wiary w ogóle w ludzkość, w ludzką solidarność i w to, że można się poświęcić dla większej grupy.
Mhm. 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 Chociaż też są takie momenty, z którymi możemy się utożsamić, takiego spojrzenia na społeczeństwo z zewnątrz. Wydaje mi się, że teraz siedząc w domach mamy dużo okazji do takiego przewartościowania.
Każde nasze mieszkanie w zasadzie jest jak pokład tego samolotu.
Trochę tak, zależy ile kto ma, z iloma osobami musi dzielić, <laughs> dokładnie.
Pasażerów.
No, tak jak wspomniałeś o postaci influencerki, która nagle jakby
Tych wszystkich swoich obserwatorów.
traci wszystkich swoich obserwatorów, a z drugiej strony jest taka zabawna sekwencja, w której ona musi wytłumaczyć komuś, na czym polega influencing, bo jedna z bohaterek nigdy w życiu nie słyszała o influencerach. Albo na przykład motyw, w którym postacie muszą nauczyć się lądowania samolotem z tutorialu na YouTubie. No, to jest dużo takich drobnych fragmentów, ale to jest takie naprawdę, wydaje mi się, inscenizacyjne i pomysłowe złoto.
No dobrze, to teraz będzie spoiler, ale chyba musimy go zdradzić. Ten serial, ten sezon otwiera sobie furtkę dla kontynuacji. I pytanie do ciebie, czy uważasz, że jest rzeczywiście dużo materiału do tego, żeby pociągnąć dalej wątki?
Mhm. Ja, szczerze mówiąc, trochę się zawiodłem. Myślałem, że to będzie zamknięta historia. Spodziewałem się, że być może wszyscy na końcu umrą i będzie bardzo cynicznie i mrocznie. Finał jest, nie wiem, byłem zdziwiony, może powiem tak. Nie do końca mam ochotę oglądać tę historię dalej, ale wrócę tutaj do początku naszej rozmowy, kiedy powiedziałem, że tego sezonu też nie bardzo mi się chciało oglądać, po czym jak zacząłem, to się wciągnąłem, więc pytanie jest oczywiste. Jeśli będzie pomysł, jeśli będzie to zrealizowane równie sprawnie, to czemu nie? Nie wiem, co ty myślisz?
No myślę, że twórca tego serialu, czyli Jason George, jest na tyle sprawnym showrunnerem, że wymyśli sobie dostatecznie dużo pomysłów na to, jak pociągnąć tę historię.
Mhm.
On w ogóle stał się jakimś takim ojcem chrzestnym Netflixa od seriali realizowanych za granicą, poza Stanami Zjednoczonymi.
Mhm.
On zaczynał współpracę z platformą od Narcos i teraz jak na świecie pojawia się jakiś pomysł, to wysyłają tam Jasona George'a i on pisze scenariusze.
Mhm.
No jak pokazuje Kierunek Noc, wie jak to robić, wie jak zatrzymać widza przez te kilka godzin. Także ja trzymam kciuki, zwłaszcza że na końcu serialu mamy jeszcze jedną niespodziankę, której wam nie zdradzimy i w sumie ta niespodzianka sprawia, że chcę zobaczyć, co będzie dalej.
Tak, pomyślcie o pierwszym Iron Manie i scenie, w której Samuel Jackson nagle się pojawia.
Albo o Bruce'ie Willisie z Planet Terror, który też pojawia się niespodziewanie.
Coś w tym stylu.
No i już tyle. Usta na kłódkę.
Wiecie już, co myślimy, czekamy na wasze komentarze. Piszcie, jak podobał wam się ten serial. Piszcie, które są wasze ulubione postacie. Mi bardzo do gustu przypadł Ayaz, postać turecka. Nie wiem jak ty, jak tobie.
Taki wiesz, kryminalista, ale w gruncie rzeczy z niecałkiem skamieniałym sercem, to wiadomo.
Czy wy też polubiliście Ayaza? A może wolicie Sylwii?
A może wolicie Jakuba granego przez Ksawerego Szlenkiera? Tyle różnych możliwości. Widzimy się w kolejnym odcinku Serial Killers. Do zobaczenia.